Dobry wieczór, cześć Kukuryku. Obiecałem, że dzisiaj opowiem troszeczkę o tym, co moim zdaniem powinniśmy robić i jak się bronić. W komentarzach tutaj dużo się przewija takich właśnie opinii, że protesty nie mają sensu, że tutaj nic się protestami nie da wywalczyć. Pytacie, jakie są przykłady protestów, które się udały. No to proszę bardzo, protesty wrześniowe, w których między innymi też w dwóch z tych protestów brałem udział, w Toruniu i w Poznaniu. I udało się zrzucić z porządku obrad tę ówczesną ustawę 1449 o segregacji sanitarnej, która dawała uprawnienia pracodawcom, żeby sprawdzać swoich pracowników. Także to był jakiś tam sukces. No przypomnijcie sobie, ile razy demonstracjami rozmaitymi różne grupy społeczne coś u nas potrafiły wywalczyć. To jest tak, że protesty mają oczywiście rację bytu, tylko one muszą spełniać kilka warunków, to znaczy te protesty muszą przede wszystkim mieć jasno określony cel. I w tym wypadku, kiedy chodziło właśnie o powstrzymanie tej ustawy segregacyjnej, i ten cel był jasno określony i wyrażony i to się udało. Protesty, które nie mają sensu i nie mają racji bytu, to są protesty, które się obracają wokół takich haseł jak tam wypier ten. No to wiadomo, że nikt po takim proteście nie będzie wypier, tylko właśnie działają one w ten sposób, że nie działają i ludzie robią z siebie troszeczkę, no nazwijmy to delikatnie, pośmiewisko. Natomiast protesty, które po pierwsze mają jasno określony cel, po drugie stoi za nimi jakaś siła, bo oczywiście nawet najmądrzejsze hasło, które sobie wymyślimy, jeśli nikt za tym nie stoi, no to niestety nie będzie to działało. I tak samo możecie zobaczyć, jak wyglądały, jakie były efekty protestów na przykład górników, którzy wychodzili w sile, i jakichś tam mniejszych grup nauczycieli czy pielęgniarek, które nie mają po prostu tej siły za nimi stojącej. Więc jest tych kilka elementów, które muszą być spełnione, żeby protest miał rację bytu. W wypadku tych protestów antysegregacyjnych, no to jeszcze warto wspomnieć, że stoi po prostu za tym taka racja moralna. No ta segregacja jest, pomijając to, że jest bezprawna i jest wbrew naszej konstytucji, to one są po prostu jeszcze najzwyczajniej w świecie niemoralna i historycznie też wiemy, że segregacja tego typu prowadzi w dalszych krokach do bardzo negatywnych rzeczy. Także myślę, że podstawy do tych protestów są bardzo, bardzo silne. Także nadal zachęcam, jeśli gdzieś w pobliżu Was odbywa się protest, to warto się do niego przyłączyć. Słuchajcie, to są protesty pokojowe. Zobaczcie, co się dzieje w Niemczech, zobaczcie, co się dzieje w Austrii, jak wyglądają we Włoszech, jak wyglądają te protesty w tej chwili. I to są już protesty ludzi zdesperowanych, którzy po prostu nie mają jak żyć. My jeszcze sobie tutaj żyjemy w miarę normalnie i naprawdę korzystajmy z tego, ze wszystkich dobrodziejstw tego stanu, również z tego dobrodziejstwa, że możemy pokojowo protestować, nie obawiać się tego, co się tam z nami stanie, czym będą do nas strzelali. To jest wielka, naprawdę wielka przewaga tej naszej sytuacji. Protesty oczywiście to nie wszystko, bo wielu z Was podkreśla, że opór, stawianie oporu to jest istotna rzecz i zgadzam się z tym. Ale to przecież jedno nie wyklucza drugiego. Możemy stawiać codziennie taki bierny opór i on ma sens, wiemy to już, bo przecież w zeszłym roku, kiedy te wielkie obostrzenia wchodziły w życie, zamykano całe branże i byli ci pojedynczy wtedy ludzie tacy naprawdę zdeterminowani, żeby się nie poddawać. Zobaczcie, jakie to wymagało odwagi, bo sam naprawdę nie wiem, czy ja bym się zdecydował coś takiego zrobić, mając jakąś firmę na głowie, jakichś pracowników, ciężki rok już za nami, finansowo to wszystko wygląda słabo i tutaj nagle grożą jakieś kary straszliwe, a my się decydujemy jednak, że to jest bezprawie i chcemy temu stawić czoła. To naprawdę wymagało odwagi. Trzeba tych ludzi naprawdę podziwiać. Bardzo, bardzo się cieszę i bardzo to jest w ogóle budujące, że sądy nasze, które przecież nie słyną z tego, że są jakieś tam bardzo rychliwe, jednak te wszystkie kary poumarzały, były zwroty, były wypłacane odszkodowania. No tak powinno być. Wielki podziw dla tych ludzi. Nie wiem, ilu z nas by odważyło się na to, żeby w ten sposób się postawić, ale byli ludzie i dzięki temu, słuchajcie, dzięki tej postawie w tym roku tych zamknięć nie ma, ponieważ władza oczywiście bardzo by chciała wszystko pozamykać, no ale co zrobić, jeśli w tym roku ludzie słuchać po prostu już nie będą, no bo wiedzą, że to jest bezprawie, to zostało już udowodnione.
Więc władza idzie na taki drugi możliwy scenariusz, czyli coś tam zabrania, ale w taki sposób, że no wszyscy wiedzą, że można się od tego wykręcić, bo tutaj ograniczamy obłożenie, ale jeśli ludzie są zabezpieczeni, to to ich nie obowiązuje, a ponieważ tego zabezpieczenia właściwie sprawdzać nie za bardzo jest jak, to jest jakaś tam kwestia deklaracji. No więc jak się przejdziecie teraz po polskich miastach, po knajpach, to zobaczycie, że tam obłożenie jest takie, jak powinno być. No i to jest kolejny pozytywny efekt tego właśnie stawiania oporu. Następny przykład, maseczki. Przecież oni by chcieli, żebyśmy je nosili cały czas, wszędzie. Przecież w tej chwili bodajże w Austrii wychodzi nakaz noszenia maseczki w domu. I ci biedni Austriacy będą się do tego stosować, bo to naród karny. A myśmy przez ostatnie już 2 lata dzielnie niektórzy z nas pokazywali twarz i skończyło się to w ten sposób, że jest to przepis, który nawet policja nie chce jej się za bardzo tego egzekwować, no bo wiadomo, że znowuż sprawa idzie do sądu, zostanie gdzieś tam umorzona, bo to jest bezprawie i tylko się sobie robią kłopotów. Oczywiście zdarzają się jacyś tam nadgorliwcy. Tutaj jeszcze raz chciałbym podkreślić, no bo to jest jakby trzeci filar, tak? Pierwszy to są protesty, drugi taki bierny opór, ale trzecia bardzo ważna rzecz i wydaje mi się, że nawet najważniejsza. Zobaczcie sobie, że Polska nie funkcjonuje w próżni. Gdybyśmy byli otoczeni przez jakąś zupełnie próżnię albo to, co się dzieje, działo się tylko w Polsce, a na całym świecie był spokój, wyglądałoby to inaczej, ale my nie działamy w próżni i teraz wszelkie takie wezwania do, nie wiem, do jakiegoś obalania rządu, do robienia tutaj rewolucji. Mamy dwóch sąsiadów, którzy historycznie już wiemy, oni czekają tylko na takie sytuacje. Oni czekają na to, żebyśmy się pokłócili, żeby tutaj władza straciła mandat, żeby to się wszystko rozleciało. I historycznie wiemy, że albo Niemcy, albo Rosjanie, albo jedni i drudzy natychmiast nogę tutaj postawią. I teraz zastanówcie się, czy pod tym takim zarządem mało sprawnym, ale polskim żyje się nam aż tak źle, żebyśmy chcieli mieć w tej chwili tak jak w Niemczech. No zobaczcie, co tam się dzieje. Tam jest porządek, tam nie ma żadnej dyskusji. Oni za chwileczkę, jak to Niemcy, z tymi swoimi niepokornymi zrobią ostateczny porządek, pozamykają ich tam, gdzie trzeba i będą gotowi do akcji, tak? I oni tylko czekają, aż my tutaj się pokłócimy, pobijemy i zrobią to, co potrafią robić i co już pokazywali, że potrafią robić.
To samo Rosjanie, tak? Rosjanie również potrafią zareagować, jak tylko następuje osłabienie jakiegoś państwa w pobliżu, to no, widzieliśmy i to wcale nie tak dawno temu, co potrafią zrobić i co się dzieje. Także trzeba to mieć na uwadze, kiedy rozważa się jakieś scenariusze działań w Polsce. Dlatego ja podkreślam, nie dajmy się pokłócić, nie wzywajmy tutaj do jakichś działań agresywnych. Niedopuszczalne dla mnie jest w tej chwili, żeby tłuc się z policją o te maseczki. To jest droga do bardzo złych rozwiązań, takich ostatecznych, więc słuchajcie, ja nie jestem specjalistą w tych sprawach prawnych, ale możecie w tej chwili nawet na YouTubie zobaczyć parę bardzo fajnych poradników, jak sobie poradzić na przykład z sytuacją, gdy zatrzymuje nas policja za brak maseczki. Można to zrobić w taki sposób, że nam się nic nie stanie, a policjant wyjdzie z tego też bez jakiejś wielkiej obrazy. I to jest bardzo ważne, bo słuchajcie, za chwileczkę to są te trzy grupy: policja, służba zdrowia, wojsko, którzy będą już przymuszani do tego ustawowo, żeby się zabezpieczać. I teraz i lekarze, tak? No i oni będą potrzebowali też naszego wsparcia. My musimy wiedzieć, że jedni z drugimi trzymamy przeciwko tym siłom i tym ośrodkom, które nas tutaj chcą chwycić za gardło, tak? Także zgadzam się z tym, że jak najbardziej bierny opór. Rozumiem, skąd się bierze takie przekonanie, że te protesty to nie zawsze tam mają sens. No niektóre nie mają, ale wtedy, kiedy protest jest sensowny, wtedy, kiedy protest jest umocowany mocno w podstawach prawnych i moralnych, to naprawdę to działa. Słuchajcie, nastawienie umysłowe, musimy się duchowo do tego też dobrze nastawić. Jest taki niesamowity, piękny wiersz Dylana Thomasa, Do not go gently into that good night. Nie wchodź łagodnie do tej dobrej nocy. Walcz, walcz, gdy się światło mroczy. Przeczytajcie sobie Dylan Thomas. Bardzo fajne, piękne tłumaczenie na język polski, też jest bodajże Miłosza.
Zawsze coś można zrobić, zawsze coś warto robić, nawet słuchajcie, na szubienicy można coś jeszcze zrobić. Poczytajcie sobie Sapkowskiego, który też w jednej ze swoich książek podaje takie stwierdzenie. Jak już cię mają wieszać, to poproś o szklankę wody. Nigdy nie wiadomo, co się może stać, jak tę wodę będą ci przynosić. W tej chwili widzicie, nasi chłopacy z Konfederacji walczą w parlamencie. No właśnie to jest to proszenie o szklankę wody. Odsuwamy w czasie te rozwiązania prawne i dzięki czemu wszelkie te szykany, które na nas spadają, na razie są bezprawne, tak? I to jest świetna sytuacja. Walczmy o to. Jeszcze taki przychodzi mi do głowy też przykład, niesamowity film braci Coen, Ballada o Busterze Scruggsie. Też możecie zobaczyć, ile się może rzeczy wydarzyć jeszcze w tym momencie już, kiedy was wieszają. A nas jeszcze nie wieszają, my jeszcze tutaj mocno, mocno stoimy na nogach i wiele wskazuje na to, że uda nam się obronić, także nie patrzmy na razie na to, co się dzieje na świecie. To są rzeczy, jakie rzeczywiście parę osób zwróciło uwagę, że wczorajszy odcinek był taki dosyć ponury. No, po tym materiale, który obejrzałem z doktorem Peterem McCullough, przez chwilę można, no to odbiera rzeczywiście oddech, jak najlepszy bakcyl. To uświadomienie sobie, jak ta sytuacja naprawdę wygląda. No ale co, jak mówię, jeszcze nas nie wieszają, więc dużo rzeczy możemy zrobić. Protesty, rozumiem, będą trwały. Konfederacja prosi o pomoc osób w Warszawie dla tych, którzy protestują, którzy będą protestowali całą noc. Jeśli jesteście w okolicy, podrzućcie tam coś do jedzenia, do picia, wpadnijcie, pogadajcie, może umówcie się na jakąś zmianę. Jeśli ktoś organizuje jakieś protesty gdzieś tutaj w pobliżu, Wielkopolska, dawajcie znać. Chętnie się wybiorę w sobotę. Warszawa to dla mnie naprawdę daleko i no jest to dla mnie trudne, żeby zorganizować taki wyjazd, ale gdzieś bliżej bardzo chętnie. Sam niestety protestów nigdy nie organizowałem, może na szczęście, ale w każdym razie nie potrafię tego robić, nie wiem, jak się za to zabrać, pewnie już bym coś tam zorganizował, ale jeśli ktoś coś robi, to chętnie się w to zaangażuję tutaj w pobliżu. Mnóstwo nowych osób na kanale, bardzo się cieszę. Bardzo fajne, pozytywne komentarze.
A są też takie polemiki, ale takie właśnie rzeczowe, do których można się odnieść. Mam nadzieję, że tam przynajmniej do części z Was się odniosłem. Bardzo się cieszę. Jeśli to jest pierwszy materiał na Kukuryku, który oglądacie, to zasubskrybujcie, zachęcam. Wyraźcie swoje zdanie kciukiem w górę, w dół, komentarzem pozytywnym, negatywnym. Macie inne zdanie, bardzo chętnie bym przeczytał. Słuchajcie, jakie macie jeszcze pomysły, co możemy w tej sytuacji robić? To jest taki czas, kiedy jeszcze można działać i dużo, dużo zrobić, żeby się obronić. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na następne Kukuryku. Myślę, że będę coś robił w weekend. Chciałbym zrobić coś w troszeczkę innej formule. Zobaczymy, czy to się uda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć.